No jak mówiłem, w tym poradniku teraz pokażę, jak wrzucić na serwer. Dobra, otwieramy i wpisujemy teraz Total-Commander. Klika, klikamy w trzeci link. Przechodzi nam. I wybieramy program. Ja już nie chcę pobierać, bo trochę to kompa śmieci. No i dobra, po, po pobraniu instalujemy. Instalacja też jest bardzo łatwa. Wchodzimy teraz. Naciskacie F T P połączenie. Usunę tutaj. Nowe połączenie. Dobra, teraz wchodzicie na swojego hosta. Najlepsze jest na ogół dla mnie. Jest tylko jedna reklama, wszystkie M S, M S Q L też, wszystko. Naprawdę fajne. Ja zapomniałem swojego hasła. Muszę skopiować sobie. No i dobra, wchodzicie y, najpierw w stronę W W W. Za, zarządzaj. No i tutaj najpierw y, zakładacie stronę. Ja też muszę. Zapomniałem, że nie mam. Dodaj nową stronę. Nazwa subdomeny. No to wpisujemy waszą stronę. Jak co chcecie. Nazwa waszej strony internetowej. Moja na przykład. Nie wiem. Co to by było? Coś wpiszę to. Kysy, kysy, kysy. Dobra, hasło F T P. Tutaj piszę, że oczekuję na dodanie. Dobra, tutaj możecie teraz już to wszystko zrobić. Można. I teraz najpierw wpisujecie sesję. To byle co tam. Nazwa hosta, czyli wasza strona, tylko bez W W W. Na przykład, o, kysy.
Kysy, kysy, kysy. Kropka U G P L. Kopiujecie, użytkownik taki sam. I teraz hasło. Tylko nie pamiętam, do czego hasło było. Czy do głównego, czy do F T P. Dobra, to na razie wpiszę do, o, do F T P. No, hasło do F T P było. No już jest aktywne. Po połączeniu. Ok, wszystko już jest. Teraz tryb zabezpieczeń, wszystko jest włączone, aktywne. I teraz bierzecie to, coś takiego. Wrzuca-, wrzucacie wszystkie, y, na przykład tło, to te zdjęcia ze strony internetowej też musi być na stronie internetowej, żeby to widziało. Tak to to komputer teraz wysko-, wykorzystuje z, no właśnie z dysku, a tam nie będzie miało skąd. To wrzucacie najpierw y, indeks. Y, stronka. Indeks dajemy. I zdjęcia. Jako administrator wszystko. Indeks. Ok. Się wrzuca. I zdjęcia. Teraz zdjęcie. J P G zdjęcie. I rozłączacie. No i teraz zobaczę, czy jest. No. Jest, widzicie. Strona główna, odnośnik, wszystko jest. Tylko pamiętajcie o tym zdjęciu, że musi być na serwerze, bo inaczej wam nie szczyta. Wszystko jest, tak jak mówiłem. I jedna rekra-, reklama jest na U G U, najlepszy dla mnie. Dobra. Cześć.